The things I've seen, even I do not believe them.
Where I am taking these two, there's no coming back.
You think you're dreaming? What the? This is real.
Do what's here! It's the end of the goddamn world out there. All this persistence, this world is crashing down.
Cześć, z tej strony Moriturus. Witam Was w kolejnym odcinku serii Outriders. Gramy Technomantą. Po ostatnich zadaniach na pustyni, po odzyskaniu naszych przyjaciół, po śmierci niestety Jakuba Dąbrowskiego, cofnąłem się tutaj do enklawy, aby zrealizować zadanie poboczne, które dostaliśmy od tego nieznajomego. Musimy znaleźć monolit. Także zapraszam i miłego oglądania. Jak słyszycie taki dźwięk uderzający, to właśnie pada grad. Taki dosyć spory.
Jak masz na imię, nieznajomy?
Imię o mnie nie świadczy.
Muszę cię jakoś nazwać. Więc co tu właściwie robisz?
Po prostu wędruję z dala od wszystkich ludzi.
Dobra, niech ci będzie, wędrowcze.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj chyba nic nie ma, zresztą chyba mam wszystkie, a jeden z dwóch, dobra. To może gdzieś będzie po prostu drugi. Czekajcie, muszę tradycyjnie chomikom zablokować kołowrotek, bo będą nam przeszkadzały. Okej, już. Zaraz, skąd ja... Wow!
Okej. Nie zginęliśmy, to już jest jakiś plus.
Hej, wędrowcze, czyli laska złamała ci serce i teraz żyjesz tu jak jakiś pustelnik, żeby już nikt cię nigdy nie skrzywdził. Coś w tym stylu?
Nikt mnie nie skrzywdził. Ja skrzywdziłem. Skrzywdziłem ich wszystkich.
Kogo skrzywdziłeś?
To już bez znaczenia. Wszyscy nie żyją. Zostałem tylko ja i moja pamięć.
Okej. No trochę, a to jest chyba ten... Trochę to jest dziwne.
Tam jest obelisk. Zobaczmy, co jest w nim takiego wyjątkowego.
Coś czuję, że tu będzie... Oho.
Okej. To było trochę dziwne. To lecimy. Jeszcze jedna śmierć i zmieniam poziom świata. Po prostu.
Tam jest obelisk. Zobaczmy, co jest w nim takiego wyjątkowego.
No nie, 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 nie. Okej, wystarczy. Obelisk jest tam, ale tu to mnie zain-, a właśnie zaintrygowało. No tak, zawsze można było tutaj uciec. Ale pada normalnie deszcz, grad i wszystko razem, jeszcze śniegu brakuje o tej porze roku. Obelisk numer jeden.
Jesteś alterdem.
Tak na nich mówią w twych stronach?
A ty niby skąd pochodzisz? I po co prosiłeś mnie o pomoc? Masz moce, mogłeś...
Uważaj na swoje moce, Alterdzie. Oszalejesz przez nie. Im bardziej je karmisz, tym większy wpływ ciemności. Ach, mnie brakuje już siły. Ach, tak. A może... Aha. Tak.
Możesz to odczytać? Kim jesteś?
Na twoim miejscu bym zawrócił. Na tej drodze czeka śmierć. Oto zapłata za twoją fatygę.
I co dostaniemy? Hmm. To może być dobre.
Hej, wędrowcze. Wiesz coś o takiej wielkiej bramie albo o ruinach? Kto je zbudował?
Gdybym dał ci odpowiedź, ona...
Żeby zaspokoić ciekawość.
Ciekawość to arogancja. To ciekawość nas tu sprowadziła.
Mam wrażenie, że raczej wola przetrwania.
Nie, wola przetrwania to jedyne, co nam pozostało, kiedy odpowiedzi obróciły wszystko inne w proch.
Strasznie dziwnie gada. Okej. To zadanie jeszcze się nie kończy. Tak wam tylko opowiem. Ona będzie kontynuowana, tylko mam nadzieję, że teraz można będzie dalej je kontynuować, bo już chyba mam trochę tego obszaru odkrytego. Zobaczę, jak to wygląda u Jakuba. Znaczy nie u Jakuba, o Jakub. Jakub już nie żyje.
Tu mamy łowców, ale jest jeden, dwa, trzy, czterech tylko. Jeszcze trzech brakuje. Historyczki brakuje nam pięć. Jeden, dwa. Dobra. Lecimy do nieznanego regionu. To chyba będzie Babilon. Tak mi się wydaje. A nie, to jeszcze pustynia. To jeszcze nie. No to wyjdzie nam trochę krótszy odcinek w porównaniu do poprzednich odcinków, ale czasami tak, tak bywa. Nie mam tego z czym połączyć, więc kolejny odcinek będziemy już lecieli z wątkiem głównym.
Co jest, kurwa?
Nasze ciężarówki. Ale przecież żadna z ekspedycji nie opuściła lasu.
Jak to w ogóle możliwe?
Jeśli jechali od lasu, to nie ten kierunek.
Nie. Zobaczcie. To nie są nasi.
Czyli wrogowie.
Mój Boże, to jakieś ogniwo paliwowe? Nigdy nie widziałem takiej technologii. Do diabła, kim oni byli?
Kimkolwiek byli, przegrali. To musiała być rzeźnia.
Nie możemy tu zostać.
Czano. Trzeba się ukryć. Jedziemy w stronę skał.
Zmasakrowany konwój. Dobra, czytamy jeszcze. Autostrada śmierci, pustynia. Okej. Ale schronienie dla załogi będziemy szukać w kolejnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się. Cześć.